Nina. Tego w szkole ci nie powiedzą.
Słuchaj, jeżeli chodzi o twoją partnerkę, mówiłeś w poprzednim programie, że trochę w innym nurcie utrzymuje, wychowuje.
No.
Czy tam jest, nie wiem, bardziej, nie wiem, Kościół katolicki, czy tam są inne zasady, jak jeżeli mógłbyś lekko przybliżyć, oczywiście nie mówi się o osobie, której nie ma, ale może nie będzie miała nic przeciwko.
Nie, nie, nie. Nie, to nie chodzi o to, że ona jest jakiegoś innego wyznania, czy jakiegokolwiek jest wyznania.
Mhm.
Nie, ona podobnie jak ja wychowuje córkę, tylko w tym sensie, że ona, jak to nawet moja córka zwraca uwagę, no bo to jest mama, wiesz, ona się troszczy, bardziej się denerwuje tym, czy ja jestem bezpieczna, bo ja na przykład właśnie wcześniej, no właśnie nie powiedziałem o tym, że ja na przykład jej daję więcej swobody i pozwalam jej na przykład, żeby ona już samodzielnie coś robiła, a mama jednak nie i cały czas, no jednak to przywiązanie między mamą a córką jest większe, bo ja jestem zdania tego, że właśnie to też duży wpływ ma na to właśnie ten okres prenatalny i ten okres, w którym dziecko było karmione piersią.
Okej. Samodzielnie. Mhm. Jak to mama? Mhm.
I jeżeli jest karmione piersią dość długo, to dziecko naprawdę czuje, bardzo jest powiązane energetycznie z matką i tak samo to ma wpływ na dziecko, jak i na mamę, więc one nawzajem jakby się kontrolują i starają się do końca, z mojej perspektywy,
Za długo. Mhm. Więź. Mhm. Z matką. Czyli nie jest to dobre. Znaczy zależy z jakiego punktu widzenia, tak. Mhm.
partnerka, to znaczy mama Ewy, <laughs> mama Niny, bo Ewa ma na imię Ewa, <laughs> już to wszystko mi się tutaj kotłuje,
Tak. Stres, ja wszystko zrozumiałe jest.
to ona wyleciała mi myśl,
Tak, chodzi o więź z córką.
tak, to ona bardzo jest blisko i jeszcze nie pozwala jej na tyle, co ja, a ja jestem jakby troszeczkę innego zdania i tak jak mówiłem wcześniej, że my się uzupełniamy i żeby nie denerwować mamę, no to ja też często po prostu nie to, że ulegam, ale pozwalam i nie pozwalam i tak, bo my często właśnie rozmawiamy na tym, co możemy pozwolić dziecku, na co możemy pozwolić, na co nie, więc to jest dialog i na tym to ma polegać.
Pozwalasz. Nawet z czymś, co nie do końca z tobą współgra. Oczywiście. Pełne zrozumienie dwóch stron.
Tak.